Istnieje moment każdego dnia, który większość ludzi przesypia, moment tak potężny duchowo, że C.S. Lewis poświęcił ostatnie 20 lat swojego życia na studiowanie tego fenomenu. To nie jest poranek. To nie jest świt. To są dokładnie te pierwsze sekundy, gdy pierwszy promień słońca przebija ciemność horyzontu, zanim jeszcze słońce się pojawi, zanim niebo zacznie jaśnieć, w tym krótkim, magicznym momencie między nocą a dniem. Lewis nazwał to progiem światła i odkrył, że modlitwa wypowiedziana w tym precyzyjnym momencie ma moc, której nie posiada żadna inna modlitwa w ciągu całego dnia. To, co zaraz ci powiem, może brzmieć jak mistycyzm, jak fantazja, ale jest poparte dziesięcioleciami osobistych doświadczeń Lewisa, jego głębokimi studiami biblijnymi i świadectwami setek ludzi, których życie zostało radykalnie przemienione przez tę prostą, ale potężną praktykę. Zanim pójdę dalej, potrzebuję wiedzieć, czy jesteś gotów na tę prawdę. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoim modlitwom brakuje mocy, że słowa, które wypowiadasz do Boga, wydają się puste, że szukasz czegoś głębszego, czegoś prawdziwszego, czegoś transformującego, zostaw komentarz już teraz. Napisz jedno słowo: światło. To będzie znak dla mnie, że ta wiadomość dociera do właściwych osób, do tych, którzy są głodni prawdziwej duchowej zmiany. Nie czekaj. Zrób to teraz, bo to, co usłyszysz w następnych minutach, może być najważniejszą duchową prawdą, jaką kiedykolwiek odkryjesz. Lewis zaczął badać ten fenomen w dziwny sposób. W 1952 roku, podczas podróży do Grecji, obudził się pewnego ranka wcześniej niż zwykle. Wyszedł na balkon swojego małego hotelu i zobaczył coś, co go całkowicie zahipnotyzowało. Niebo było jeszcze ciemne, gwiazdy wciąż świeciły, ale na horyzoncie, dokładnie w linii, gdzie morze spotykało się z niebem, pojawił się najcieńszy pasek złotego światła. Nie było to jeszcze słońce. Słońce było wciąż poniżej horyzontu. Ale jego światło, jego obecność zaczęły już przekształcać ciemność. I Lewis, stojąc tam w tej przedświtu ciszy, poczuł coś głębokiego. Nieodparty impuls, aby się modlić. Nie był to intelektualny impuls. To było coś pierwotnego, głębokiego, jakby jego dusza rozpoznała ten moment jako święty, jako szczególny, jako naładowany duchową mocą. Lewis upadł na kolana na tym balkonie i zaczął się modlić. I opisywał później, że jego modlitwa tego poranka była inna niż jakakolwiek modlitwa, jakiej wcześniej doświadczył. Słowa płynęły.
Jego serce było otwarte. Bariery między nim a Bogiem wydawały się rozwiązywać. I kiedy skończył, kiedy wstał, wiedział, że odkrył coś ważnego. Przez następne tygodnie Lewis eksperymentował. Każdego ranka wstawał dokładnie w tym samym momencie, w momencie pierwszych promieni. I każdego ranka modlił się. I każdego ranka doświadczał tej samej niezwykłej bliskości z Bogiem. Zaczął prowadzić szczegółowe dzienniki, notując nie tylko swoje doświadczenia, ale także poszukując wzorców w Biblii, w pismach wczesnych ojców Kościoła, w mistycznych tradycjach chrześcijaństwa. I to, co odkrył, go oszołomiło. W całej Biblii, od Genesis po Objawienie, pierwsze światło ma szczególne znaczenie. Pierwszymi słowami Boga w akcie stworzenia były: niech stanie się światło. Nie słońce. Nie księżyc. Nie gwiazdy. Światło. I to światło pojawiło się przed wszelkimi ciałami niebieskimi. To było czyste, stworzone światło, emanujące bezpośrednio z obecności Boga. Lewis argumentował, że to pierwsze światło każdego dnia jest echem tamtego pierwotnego stwórczego momentu, momentem, gdy Bóg mówi na nowo do chaosu i ciemności, niech stanie się światło. I właśnie w tym momencie, według Lewisa, gdy uczestniczymy w tym codziennym akcie nowego stworzenia poprzez modlitwę, stajemy się partnerami Boga w Jego ciągłym dziele przekształcania ciemności w światło. Nie chodzi tylko o fizyczne światło słońca. Chodzi o duchowe światło, które przenika nasze serce, nasz umysł, naszą sytuację. Lewis wierzył, że modląc się w momencie pierwszych promieni, zapraszamy Boże stwórcze światło do naszego życia w sposób szczególnie potężny. Posłuchaj uważnie, co Lewis napisał w swoich prywatnych notatkach, które zostały opublikowane dopiero po jego śmierci. Zauważyłem, że sprawy, o które modlę się przy pierwszych promieniach słońca, zaczynają się materializować w ciągu dnia w sposób, którego nie doświadczam z żadną inną modlitwą. To nie jest magiczne myślenie. To jest duchowa rzeczywistość. W momencie, gdy światło przebija ciemność, istnieje okno, brama, szczelina w duchowej tkanicy rzeczywistości, przez którą nasze modlitwy mogą przejść z niezwykłą mocą. Co Lewis dokładnie miał na myśli? Wyjaśniał to poprzez piękną analogię. Powiedział, że większość czasu żyjemy w duchowej normalności, gdzie prawa duchowe działają w przewidywalny sposób. Modlimy się, a Bóg działa w swoim czasie, w swój sposób. Ale są momenty, gdy zasłona między niebem a ziemią staje się szczególnie cienka, momenty, gdy duchowa rzeczywistość jest bardziej dostępna, bardziej wrażliwa na naszą wiarę i modlitwę. Pierwsze promienie słońca są jednym z takich momentów. Dlaczego?
Lewis proponował kilka powodów. Po pierwsze, w tym momencie jesteśmy świadkami rzeczywistego cuda. Każdy wschód słońca to cud. Ziemia obraca się. Słońce, które było ukryte, staje się widzialne. Światło zwycięża ciemność. Życie wygrywa nad śmiercią. I będąc świadkami tego codziennego cudu, nasze serce naturalnie otwiera się na wiarę, na możliwość, na oczekiwanie, że Bóg może zrobić niemożliwe również w naszym życiu. Po drugie, w tym momencie jesteśmy zazwyczaj kompletnie sami. Świat jeszcze śpi. Telefony są ciche. Wymogi dnia jeszcze na nas nie spadły. Jesteśmy w stanie czystego bycia, bez robienia, bez wykonywania, bez udawania. I w tym stanie możemy spotkać Boga w najbardziej autentyczny sposób. Po trzecie, i to jest najbardziej fascynujące, Lewis wierzył, że fizyczne światło pierwszych promieni słońca ma faktyczny duchowy wpływ na nas. Nie mówił tu o New Age czy pseudonauce. Mówił o biblijnej prawdzie, że Bóg często używa rzeczy fizycznych do przekazywania duchowej rzeczywistości. Woda w chrzcie, chleb i wino w komunii i światło w transformacji. Paweł pisał, Bóg, który powiedział, niech światło zaświeci z ciemności, sprawił, że Jego światło zaświeciło w naszych sercach. Fizyczne światło jest nośnikiem duchowego światła. Jeśli to, co mówię, rezonuje z czymś głębokim w twojej duszy, jeśli czujesz, że Duch Święty potwierdza tę prawdę w twoim sercu, zostaw komentarz. Napisz, tak, widzę to. Twój komentarz ma moc. Jest publicznym wyznaniem twojej wiary, twojej gotowości, aby zobaczyć więcej. I może zainspirować kogoś innego, kto ogląda to i zastanawia się, czy to naprawdę działa. Zrób to teraz. Lewis zaczął nauczać tej praktyki małej grupie bliskich przyjaciół. Jeden z nich, człowiek walczący z ciężką depresją przez 15 lat, zdecydował się spróbować. Przez miesiąc, każdego ranka, wstawał dokładnie w momencie pierwszych promieni światła, wychodził na swój balkon i modlił się. Tylko 10 minut. Niedługie, wymuskane modlitwy. Proste, surowe, uczciwe rozmowy z Bogiem. I po miesiącu coś się zmieniło. Jego depresja nie zniknęła całkowicie, ale po raz pierwszy od lat miał nadzieję. Po raz pierwszy od lat czuł się połączony z czymś większym niż jego ból.
Po 3 miesiącach jego życie było nie do poznania. Znalazł nową pracę. Naprawił zepsute relacje. Zaczął znowu śmiać się, marzyć, żyć. A kiedy ludzie pytali go, co się stało, mówił: nauczyłem się modlić się przy pierwszych promieniach słońca. I światło, które przebija ciemność tam na horyzoncie, zaczęło przebijać ciemność w moim sercu. To nie był odosobniony przypadek. Lewis dokumentował dziesiątki podobnych historii. Ludzie walczący z nałogami, którzy znajdowali uwolnienie. Małżeństwa na skraju rozwodu, które były uzdrawiane. Biznesy na krawędzi bankructwa, które doświadczały przełomu. Ludzie chorzy, którzy otrzymywali uzdrowienie. I wspólnym mianownikiem było to, zaczęli modlić się przy pierwszych promieniach słońca. Ale Lewis był bardzo ostrożny, aby nie zrobić z tego formuły czy superstycji. Nie chodzi o magię. Nie chodzi o to, że o tej konkretnej porze Bóg jest bardziej podatny na nasze prośby. Chodzi o to, że my jesteśmy bardziej otwarci na Jego obecność. W tym momencie dnia, w tym świętym przejściu od ciemności do światła, nasze serce, nasz umysł, nasza dusza są w stanie szczególnej receptywności. Jesteśmy bardziej wrażliwi na głos Boga, bardziej otwarci na Jego kierunek, bardziej zdolni do wiary. Lewis porównywał to do radia. Radio nadaje cały czas. Ale słyszymy je tylko wtedy, gdy jesteśmy na właściwej częstotliwości. Bóg mówi do nas cały czas. Ale słyszymy Go najwyraźniej, gdy jesteśmy dostrojeni do właściwej duchowej częstotliwości. I moment pierwszych promieni słońca, według Lewisa, naturalnie dostrajał nas do tej częstotliwości. Teraz chcę Ci powiedzieć coś praktycznego. Jak faktycznie praktykować modlitwę przy pierwszych promieniach? Lewis był bardzo szczegółowy w swoich instrukcjach. Po pierwsze, musisz wiedzieć, o której godzinie wschodzi słońce w twoim miejscu. To zmienia się w zależności od pory roku i lokalizacji. W lecie może to być wcześnie, o 4 czy 5 rano. W zimie może być późne, o 7 czy 8. Sprawdź dokładny czas wschodu słońca dla twojej lokalizacji. Po drugie, ustaw alarm na 15 minut przed wschodem słońca. Dlaczego 15 minut przed? Ponieważ chcesz być w pozycji, gotowy, czujny, gdy pierwsze promienie pojawią się. Gdy alarm zadzwoni, nie odsuwaj go.
Nie walcz z nim. Po prostu wstań. Może będzie trudno. Może będziesz zmęczony. Ale pamiętaj, dlaczego to robisz. Po trzecie, idź do miejsca, gdzie możesz widzieć wschód słońca. Może to jest okno. Może to jest balkon. Może to jest twój ogród. Jeśli nie możesz zobaczyć rzeczywistego horyzontu, wystarczy miejsce, gdzie możesz zobaczyć, jak niebo zaczyna jaśnieć. Nie potrzebujesz doskonałego widoku. Potrzebujesz tylko intencji. Po czwarte, zanim pierwsze promienie pojawią się, przygotuj swoje serce. Lewis zalecał przeczytanie krótkiego fragmentu Pisma Świętego, może Psalmu 19. Niebiosa głoszą chwałę Boga, sklepienie oznajmia dzieło Jego rąk lub Psalmu 113. Od wschodu słońca aż do jego zachodu niech będzie pochwalane imię Pana. Pozwól tym słowom otworzyć Twoje serce. Po piąte, gdy zobaczysz pierwszy promień światła przebijający ciemność, zacznij się modlić. Nie ma ustalonej formuły. Mów z Bogiem szczerze. Lewis często zaczynał od dziękczynienia. Boże, dziękuję Ci, że pozwoliłeś mi zobaczyć kolejny dzień. Dziękuję, że Twoje światło ponownie zwycięża ciemność. Potem przechodził do wyznania. Przyznaję się przed Tobą do moich słabości, moich grzechów, moich lęków. Następnie do próśb. Proszę Cię o... I kończył słuchaniem, po prostu stojąc lub klęcząc w ciszy, pozwalając światłu słońca dotykać jego twarzy, symbolicznie otwierając się na duchowe światło Boga. Po szóste, nie śpiesz się. Lewis spędzał zazwyczaj 15 do 20 minut w tej modlitwie. Ale mówił, że nawet 5 minut, jeśli robione z całego serca, z pełną uwagą, z prawdziwą wiarą, może być transformujące. Teraz słuchaj bardzo uważnie. Lewis odkrył coś jeszcze o tej praktyce. Odkrył, że nie tylko zmienia ona jego dzień, ale zmienia również sposób, w jaki postrzega problemy. Sprawy, które wydawały się niemożliwe w ciemności nocy, wydawały się rozwiązywalne w świetle poranka. Lęki, które go paraliżowały o 3:00 nad ranem, traciły swoją moc, gdy światło słońca pojawiało się. Nie dlatego, że problemy znikały, ale dlatego, że jego perspektywa się zmieniała. Widział je w świetle Bożej obecności, a nie w ciemności swojej samotności. I to jest klucz. Modlitwa przy pierwszych promieniach słońca nie jest po to, aby uciec od rzeczywistości. Jest po to, aby zobaczyć rzeczywistość w prawdziwym świetle. W świetle Bożej miłości, mocy, wierności. I w tym świetle wszystko się zmienia. Nie okoliczności zawsze się zmieniają, ale my się zmieniamy.
A kiedy my się zmieniamy, wszystko inne zaczyna się zmieniać. Jeśli jesteś gotów spróbować tego, jeśli jesteś gotów zobowiązać się do 30 dni modlitwy przy pierwszych promieniach słońca, zostaw komentarz. Napisz 30 dni światła. To będzie twoja publiczna deklaracja. A potem sprawdź, o której godzinie wschodzi słońce jutro w twojej okolicy. Ustaw alarm. I zrób to. Nie myśl za dużo. Nie czekaj na doskonały moment. Zacznij jutro. A potem, za 30 dni, wróć tutaj i zostaw komentarz, dzieląc się tym, co Bóg zrobił. Twoje świadectwo może zmienić czyjeś życie. Zrób to teraz. Lewis również pisał o duchowej wojnie wokół tej praktyki. Mówił, że gdy zaczął regularnie praktykować modlitwę przy pierwszych promieniach, doświadczył oporu. Nie tylko wewnętrznego oporu swojego ciała, które chciało spać, ale duchowego oporu. Były poranki, gdy alarm nie zadziałał. Były poranki, gdy coś nagle wymagało jego uwagi. Były poranki, gdy czuł się tak zmęczony, że myślał, że nie może wstać. I rozumiał, że to nie był przypadek. Siły ciemności nienawidzą światła. I nienawidzą ludzi, którzy się modlą w momencie, gdy światło przebija ciemność. Ale Lewis również odkrył, że gdy wytrwał, gdy mimo oporu, mimo trudności, mimo pokus kontynuował praktykę, coś się zmieniło. Opór słabł. To, co było trudne, stawało się łatwiejsze. To, co było obowiązkiem, stawało się radością. I po kilku miesiącach Lewis nie potrzebował już alarmu. Jego ciało, jego duch, jego dusza naturalnie budziły się w odpowiednim momencie, tęskniąc za tym świętym spotkaniem z Bogiem przy pierwszych promieniach światła. Wyobraź sobie swoje życie za 6 miesięcy. Wyobraź sobie, że przez te 6 miesięcy, niemal każdego dnia, spotykałeś się z Bogiem przy pierwszych promieniach słońca. Wyobraź sobie, jak głęboka stałaby się twoja relacja z Nim. Wyobraź sobie, jak bardzo twoja wiara wzrosłaby. Wyobraź sobie transformację, której doświadczyłbyś. Wyobraź sobie odpowiedzi na modlitwy, których szukałeś przez lata. Wyobraź sobie przełomy, o których nawet nie marzyłeś. To nie jest fantazja. To jest to, co Lewis doświadczył. To jest to, czego doświadczyli inni. I to może być twoja rzeczywistość, kropka, ale wymaga to decyzji. C.S. Lewis ujawnił tę prawdę światu. Teraz ona należy do ciebie.
Co z nią zrobisz? Czy pozwolisz jej przeminąć, jak kolejna interesująca idea? Czy weźmiesz ją do serca i pozwolisz jej przekształcić twoje życie? Wybór należy do ciebie. Ale wiedz o tym, bramy są otwarte. Światło jest gotowe. Bóg czeka. Wszystko, czego potrzebuje, to twojego tak. Twojego zobowiązania. Twojej wierności. I On zrobi resztę. On zawsze robi. Światło zawsze zwycięża ciemność. Zawsze. Zaufaj temu. Wierz w to. I zobacz na własne oczy. Clot e ume i a e podecamete erros. Por favor, verifique as respostas.